Cześć, siemaneczko, z tej strony Dawid i dzisiaj sobie, widzowie, zagramy w Brawl Stars. Widzowie, coś sobie zagramy, bo poprzedni odcinek był okropny. Jeden win na 20 minut. I teraz, widzowie, powinno nam pójść lepiej. Więc, widzowie, czekajcie, muszę ściszyć, bo troszeczkę głośno jest, nie ukrywam. Zagram, widzowie, nie wiem kim. Stu? Pam? Na pewno nie Pam. Melody, Lily. <clears throat> Ty no, ciekawy tutaj jest wybór.
Can't see you from up here.
Może Rafs, Pas. Dobra, zagram tym Squeakiem. Może mroczny przesmyk. Czy taki mroczny? Nie wiem. Ale widzowie, oczywiście like i subik, bo widzowie, powracam do Brawl Stars powoli. Widzowie, powoli, powoli, ale to naprawdę powoli. Powracam do Brawl Stars, więc zostawcie suba jak sub i łapka, jeżeli mam już na stałe powrócić do Brawl Stars. Ja z Squeakiem generalnie, widzowie, zawsze jestem słabym, więc się nie dziwcie. Czy tutaj są jakieś osoby? Ja pierniczę. Oj, oj, oj. Niedobrze, widzowie, naprawdę niedobrze. Dobra, widzowie, zgadnijcie, co ja teraz narysowałam. Dobra. O, ten Byron spocone jaja mnie zabił. Dobra, dawaj, spocony. Chińskie uśmieszki. Bratku, zostaw mnie.
Zadzieranie ze mną to nie jest przyjemna sprawa. Powiem tak. Zagram Spike'iem, widzowie, bo mam dwa skiny, które nigdy nie powrócę i nie wiem, którym zagrać. Sakura, czy może ten? Chyba ten taki no, jest najlepszy. <clears throat> Obejrzyjcie, widzowie, wszystkie odcinki, bo powracam leciutko z Brawl Stars, tak jak już to mówiłem wcześniej. O nie, nie ten gadżet. Ja nie wiem, widzowie, jakoś mam straszne lagi teraz. Nie wiem, czy mi internet mam słaby? Ale co to za bambik? Co to za bambik? Nie znam cię, gościu. Ja. Dobra. Zagram Amber. Amber, Amber. Dobra.
I'm still on fire over here.
Ej, gościu.
So much heat.
Czekajcie, jak strzelę stamtąd. Aha, dobra.
Found the fire exit.
Gościu, nie podjeżdżaj, bo ten Leonek jest, widzowie, chce być dobry, ale nie jest. I nie wychodzi mu.
Muy caliente.
Ja nie mogę, gościu. Rahid. Ogarnij się. Nie chcę znowu trzeciego miejsca zająć. Co to, widzowie, za boty są naprawdę. Co to, widzowie? Naprawdę, powiedzcie. Powiedzcie mi, bo ja naprawdę widzowie. O, zagram, a nie, Miko już mam. Dobra, zaryzykuję, bo nie lubię go za bardzo, ale niech będzie. O! Widzowie, zaryzykowałam, bo o to chodziło mi, czy będzie dobry respawn. I jest dobry, widzowie, jest. Ale ja, widzowie, bo generalnie nie lubię. On, ciężko nim się strzela. A nie fajnie, widzowie, dostałem to, no. Mutacja, widzowie, do Bo jest bardzo dobra, ale... Widzowie, mutacja do Bo jest bardzo dobra, ale no. Do innych zadymiarzy tak średnio. Ludzie, uspokójcie się. Szczególnie ty, Pawix Forez. Ej, chyba, widzowie, jestem najlepszą drużyną z tym Maxem, bo mamy najlepsze miejsce. O kurczę. I powiem tak teraz, widzowie, że przerypane. Ale będziemy mieli, widzowie, jajko, więc nie tak przerypane. Fajnie będzie. Może trochę. Gość ogarnia. Może nie będzie tak najgorzej. Oni obaj mają mało HP. Mniej. Ile?
GG. Powiem tak. Albo jajko. I jak to było? Tak, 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 tak. No i... No i... Pytanie. Czy jest zadyma? Tak. Taka. To widzowie, ja chcę zagrać bazem. I gram bazem. Znaczy ja, widzowie, nie wiem nawet, po co mi drugi, bo Godzilla Buzz. Bo ja mam jakby tego i no niepotrzebny mi jest bardziej drugi.
Ready for destruction.
Jak tak można, widzowie?
Let the destruction begin.
Bambiku. Jezu, ten Jackie to taki chytry jest gość. Gość nie umie grać.
I dive, people don't survive.
Jezu, ale gość jest takim botem. Przysięgam, widzowie. Gość jest chytry jak nic.
Certified and ready for destruction.
O, Star Drop. Ja, widzowie, nie mam farta do Star Dropów, naprawdę. Ja wam mówię, nie mam farta do Star Dropów. O, ja to, widzowie, lubię. I tutaj zagram Mortisem. Bo tutaj to jest duo, a zależy, jaka będzie mapa. A Kieł jest dobry. No, kieł może być, opa. I widzowie, mam do was pytanie. Jest legendarny kieł, czy nie ma? W sensie skin do kieła. Czy jest legendarny skin do niego, czy nie ma? Zadaję wam pytanie. No i dodamy. No nie. Bardzo się źle bawię.
Buttery.
Zobaczmy, co jest za darmo. A co mogę kupić? Czekajcie. 3, 6, 12, 24. No to mnie tutaj, widzowie, będzie stać. I za dużo to nie dostanę. I ja. Ile mi brakuje do tego? A, 127.
That's gotta hurt.
No to co? Ręka jak młotek, trzeba karpie ogłuszyć. No to co? Ręka jak młotek. No nie. Zobaczcie, widzowie, jakie lagi.
It's time for some
Ja nie mogę, to jest, widzowie, fart. Aj, nie mam, widzowie, farta. Farta nie mam, farta. Dobra, i zobaczmy, widzowie. 3, 4. O, epicki. I może troszeczkę mi się pofarciło, no bo przyznajmy, lekki fart, leciutki. Ty, kiedy będzie ta Shelly w końcu? No naprawdę. Ludzie, przecież już jest 29 milionów i pół zarejestrowań. Jezu, i dalej nie ma tej szelki. Masakra. Masakra, masakra.
Buttery.
Dziura, podłoga, deszczyk. Dziwne.
No i to już, widzowie, nie był fart zdecydowanie. Co to jest ja? Wycisz ja. No wyciszę ja, ale... Kto to jest ja najpierw? Biorę Bibi, Bibi jest mocna, biorę Bibi, bo Bibi jest mocna. Naprawdę, widzowie, Bibi jest mocna. <clears throat>
Mr. Bat wants to play.
Od razu emotkę daję.
Mr. Bat says hi. Hey, show some respect out.
No co jest? No co jest, widzowie? Co jest? Jakim cudem? To jest niedozwolone.
Mr. Bat wants to play. Baby, bye-bye.
Dobra. Zaraz lecę na pełno. Nie da się. Przysięgam, widzowie. No nie da się. Dobra, biorę, widzowie, tego no skilla. Biorę, widzowie. Nie, bo ja po prostu nie dam. Ja muszę wygrać. Chociaż raz pierwsze miejsce. Wkurzony jestem już na tą grę. Ja, widzowie, miałem tylko jedno jajko i kurde Godzilla Bass, ale moi inni znajomi mieli po 20 już. No i widzicie, widzowie, ja nie mam farta. Po prostu. I pokażę wam, widzowie, mój dawny klub. To jest, widzowie, mój dawny klub. Jest on, widzowie, bardzo dobry. I byłem na last. I mnie wyrzucili. Zobaczymy, kto jest ostatnim klubem w Polsce. Gryfonik.
Mistrzowie. <gasps> Dobra, kolejna gra. I po tej grze chyba, widzowie, koniec będzie. Porażka po prostu, widzowie, ta gra. No. Proszę, pierwsze miejsce.
This is so lame.
Dzięki. Dzięki, Bambiki, dzięki, dzięki. Ja nie mogę, nie zauważyłem szelki. Aby miał pierwsze miejsce. Nie. Nie wiem, kogo ja już mam wybrać. Biorę Shelly, ostatnia gra, widzowie. No nie, nie, nie. Aj, nie fajnie branie. No naprawdę. Gościu, ty się nie masz co czym chwalić. Ja mam lepszą emotkę milion razy. Już jestem, widzowie. Nie mam słów. O, może go wybiorę. Gdybym miał jeszcze, widzowie, dwa gemy, byśmy otworzyli 6 jajek. Ale teraz to zbieram na epickiego skina, może chyba jakiegoś. Ale go po prostu już muszę kupić. Nie, tutaj nie wolno.
Nie mogę, jak mnie ten Edgar sięga tymi swoimi głupimi, durnymi kudłami. No nienawidzę tego.